Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu, witam Was we wtoreczek. I zobaczcie, jak widzicie <laughs> na pierwszym planie jedzonko, dlatego że no, z 2,5 godziny zajęło mi teraz szykowanie obiadu. To Jacek będzie miał do pracy na 2 dni. Kotlety, jeszcze mu zrobię do tego mizerię i zabierze sobie do pracy. Tu dla Maxa barszcz taki na śmietanie, taki zabielany, czerwony na burakach do ziemniaków, więc na pewno będzie lubił. Tutaj troszeczkę jeszcze mu zostało, zobaczcie, czego? Takich pulpecików, bo wszamał teraz kilka. A tutaj ciasto na naleśniki, trochę sobie odstało i zaraz będę smażyć naleśniki. I musiałam na sekundę przerwać, bo coś, jakieś takie dziwne przejścia zauważyłam, ale tego nie widać na filmiku. To teraz podczas nagrywania coś mi tutaj wyskakuje. Naleśniki będziemy jeść ze skyrem i z tymi jogurtami słodzonymi miodem, które Wam pokazywałam w holu. Tu mam jeszcze te poprzednie, tamte są w spiżarce. I są to właśnie z Biedronki, z tej marki Rapsodia, to chyba biedronkowa, tak mi się wydaje. Natomiast one są bardzo dobre. No, słodzone miodem, czyli nie mają jakiejś niższej zawartości cukru, bo wiemy, że miód czy cukier to jeden ciort. Gdyby to był jakiś tam ksylitol, to pewnie był, czy erytrytol, to by było, wtedy moglibyśmy mówić o mniejszej zawartości cukru, no ale miód to po prostu zdrowszy cukier, naturalny, ale ciągle jednak cukier, jakby nie było. I tutaj mam brzoskwiniowy i ten brzoskwiniowy, jak widzicie, po ubytku jest lepszy zdecydowanie. A tym razem kupiłam też wiśniowy, więc jestem ciekawa wiśniowego, ale muszę zjeść truskawkę. I skyr, akurat wyjęłam brzoskwiniowy, ale nasz ulubiony to jest ten z borówką amerykańską, czy tam z jagodą, nie wiem dokładnie, ale są naprawdę bardzo dobre. I od razu z tego miejsca Wam polecę po kilku miesiącach, słuchajcie, tak się teraz zastanawiałam od kiedy, ale chyba w którymś vlogmasie Wam pokazywałam tą patelnię z Biedronki. To jest ten wok, bo to oczywiście chórki Maksio straszy Was, bójcie się. To jest wok, ale jeszcze jest zawsze w ofercie patelnia głęboka w Biedronce. I powiem Wam, że jest rewelacyjna. Ja używam jej bardzo często do smażenia wszystkiego w zasadzie, oprócz naleśników wiadomo, ale nawet takie kotlety mielone, gdzie wiecie, jednak troszeczkę tego tłuszczu jest. I zazwyczaj po pieczeniu kotletów, smażeniu kotletów czy udek zapryskana jest cała kuchenka, jest, wiecie, no cały syf. A tutaj naprawdę dzięki tym wyższym ściankom jest rewelacja, nie ma takiego już bałaganu i świetnie się myje, nie przywiera, naprawdę dobrze służy już pół roku i bardzo Wam polecam. Jeżeli będziecie mieli okazję, to sobie kupcie i z tego co pamiętam, to one są w miarę regularnie co jakiś czas wpuszczane z tego właśnie Smuki, chyba tak, z tej właśnie marki rzeczy do domu i są też często patelnie, więc to nie jest już taka bezpowrotna okazja. Myślę, że jeszcze będziecie mogli natrafić na nią. A ja zaraz, tam Maksio je loda, więc muszę iść zobaczyć z Agnieszką zresztą to... <laughs> Jak tam lód?
Okej.
Okej. Jedzą loda, znaczy Maksio je, bo sobie kupił w Biedronce Spidermana. 6 lodów, słuchajcie, 15 zł, takich maciupieńkich, <laughs> ale jest cały smak. Dajcie znać, czy wiecie, o których mówię. Tak, Spider-Man, Iron Man. Są jeszcze takie łapki w kształcie łapek Psiego Patrolu, ale on wybrał Spider-Man i właśnie zajada te łapki Spidermana. Ja mam no, łapki Spidermana, co ja gadam? Jabłki Spidermana. Łapki były Psiego Patrolu. Zobaczcie, jak ja wyglądam fantastycznie, potargana, ale rano byliśmy oddać samochód do lakiernika na takie dosyć spore, gruntowne lakierowanie. Chcemy go troszeczkę odrestaurować, <laughs> jak to nazwać? No tak, trochę odpimpować. Już czas na niego, więc potem pojechałam prosto do sklepu po buraki na barszcz, po świeże mięso właśnie na mielone i Maksio wtedy był u Agnieszki i teraz tak siedzimy, gotujemy. Maksio sobie pojadł tych właśnie pulpetów, teraz deser i zaraz będę próbować go uśpić, chociaż matko kochana. Chociaż nie ma już drzemek i cały tydzień poprzedni nie spał wcale, <laughs> więc to marzenie ściętej głowy, no ale chociaż wcześniej chodzi spać, na szczęście, to jest jeden duży, ogromny plus. Ale co najgorsze, większość dni to nawet nie jest w ogóle zmęczony, tak żeby poleżeć i odpocząć. Trochę muszę go przymusić, żeby troszeczkę posiedział na tyłku, żebyśmy mogli razem odpocząć. Więc zaraz będę to robić, a później połączę się z Wami jeszcze, powiem Wam troszeczkę o tym odżywianiu jednorazowym w ciągu dnia, że tak powiem. I pokażę Wam pierdółki, których nie pokazałam Wam w niedzielnym haulu z Pepco, chyba o których wspomniałam. Nie wiem w końcu, czy wspomniałam. Takie pierdółki imprezowe, może komuś akurat się przydadzą, więc pokażę, jakie są ceny i co tam można złowić. Nie pokazywałam tego w tym haulu, bo takie haule, które ostatnio kręcę z Pepco, traktuję jako takie inspiracje, więc nie pokazuję Wam pierdół, tylko konkrety. Więc ja się łączę z Wami później. Do zobaczenia. Hejka, witajcie po przerwie. Ja założyłam wielką bluzę i mówię do mojego dziecka, chodź się poprzytulamy, chodź się poprzytulamy, mamie jest zimno, jakoś tak w ogóle mi jest cały świat. I zaczął się ze mną przytulać, później tak się, wiecie, położył na poduszce, zaczął się osuwać z nich. I ja patrzę, a on śpi. Mówię, będziesz spał? No. I zamknął oczy i usnął. Więc przyniosłam mu kocyk, poduszkę i śpi. Więc nadszedł ten dzień, Niebywale po prostu <laughs> długo na to czekałam, <laughs> że potrzebuję się przespać po południu również. Bardzo się cieszę, bo mam dla Was troszeczkę czasu, takiego wiecie, czasu sam na sam. I chcę Wam opowiedzieć szybciutko o tym odżywianiu, które wdrożyłam w swoje życie i w życie swoje wdrożył też je Jacek. I mogę Wam powiedzieć tak. Na początku zacznę może od tego, że to już ponad 2 miesiące, jak zmieniliśmy odżywianie. Dlaczego zmieniliśmy to odżywianie? Dlatego, że szczerze wkurzało mnie wieczne zastanawianie się, co na śniadanie, co na obiad, co na kolację, co tu przegryźć, co tu tam, wiecie, zjeść. To jest bardzo dla mnie męczące, chociaż gotować bardzo lubię, gotować dla innych uwielbiam. Natomiast ciągłe myślenie i planowanie tego jedzenia to po prostu w pewnym momencie już mnie tak zdenerwowało, że obłęd. Ciągle kombinuję i ciągle wymyślam, ale dla młodego wymyślę powiedzmy na 3 dni i on to je. I jest dużo, dużo lżej, dużo mniej pracy. A nam przygotowuję jeden porządny posiłek, jakiś deser, jakieś przegryzki i tyle. I mamy z głowy. No, pomijając kwestię wygody, chciałam sprawdzić, jak to wpłynie na moje bardzo częste bóle głowy. Pomijając już moje dolegliwości odcinka szyjnego, bo to też ma wpływ, ale wpływ ma wszystko na bóle głowy akurat. Stres, jakieś tam złe odżywianie, zły tryb życia, mało snu i tak dalej. No naprawdę wpływa wszystko. Po prostu postanowiłam sprawdzić, czy poczuję się lepiej. Okazało się ostatecznie, że głowa z tych 10 dni w miesiącu, czy 15, które potrafiła mnie boleć, od 2 miesięcy bolała mnie tylko podczas okresu chwilę. I naprawdę ja miałam coś takiego, że budziłam się z bólem głowy, zasypiałam z bólem głowy, wzięłam tabletkę, znowu się budziłam z bólem głowy. To było nie do zniesienia po prostu. Okazało się, że ta zmiana była mi potrzebna i zdecydowanie daje to radę. Coś o moim odżywianiu przed zmianą. Słuchajcie, ja jadłam mało, ale jadłam w byle jakich, totalnie byle jakich, całkowicie randomowych godzinach. Nie miałam stałej godziny jedzenia, tylko na przykład zjadłam śniadanie o 12, jak już czułam mocny głód, a obiadu nie jadłam, a kolację o 19, niekoniecznie się napychając, jedząc byle co. W wolnym czasie, jak młody był mały, wiecie, miał drzemkę, to dojadałam z szafek jakieś tam resztki chipsów, orzeszki, 2 wafelki i koniec. To był mój posiłek. I na kolację zjadłam 2 kanapki, no powiedzmy z szynką i z ogórkiem i serkiem. Koniec. Także jak widzicie, to jest naprawdę mało jedzenia, ale ono jest w ogóle bezwartościowe. Więc postawiliśmy teraz na zmianę wartościowości jedzenia zdecydowanie, ale bez ograniczeń. Co mam na myśli? Moje jedzenie raz dziennie, tak jak Was nieraz zastanawia i zadziwia, jak ja mogę jeść raz dziennie, to tak naprawdę jedzenie przez około 2-2,5 godziny w ciągu dnia. Nie jem tak totalnie raz dziennie, że wiecie, zjem tylko na przykład schabowego 3 ziemniaki i łyżkę mizerii, bo ja się odchudzam, bo nie o to mi chodzi. To nie miało być, absolutnie to nie grało pierwszych skrzypiec. Uważam to za fajny efekt dodatkowy, że gubi się te kilogramy, a gubi się, uwierzcie. Nie mam wagi, ale widzę po ciele i to dużo widzę i to widzą wszyscy, którzy normalnie widzą mnie na co dzień, że dużo już mnie ubyło i mojego męża również. On akurat się ważył i przez pierwszy miesiąc to było miesiąc i tydzień 6 kilogramów, więc to jest bardzo dużo, uważam, ale on to zgubił jedząc wszystko, bo my nie mamy czegoś takiego w naszym założeniu, w naszym wymyślonym odżywianiu, w naszym planie odżywiania, że sobie czegoś odmawiamy. Mamy ochotę na kebaba, no to ustalamy sobie, że jemy kebaba. Jeżeli mamy ochotę po kebabie zjeść jakiegoś, nie wiem, coś tam jeszcze, jakieś racuszki czy kawałek ciasta, które upiekłam, jemy kawałek ciasta. Jeżeli mam ochotę zjeść odrobinę chipsów, bo akurat, wiecie, są te dni, jem później jeszcze odrobinę chipsów i kończę swoje jedzenie. Tak naprawdę to wygląda, że czasami mamy ochotę na taki totalnie paskudne żarcie, wiecie, dobre smakowo, ale paskudne wartościowo. I myślę, że należy sobie pozwalać na takie rzeczy, bo to też wpływa na nasze w ogóle samopoczucie. Wiecie, że jak mamy dietę i musimy sobie czegoś odmawiać, to jednak wiecie, jak mózg działa na nie, na słowo nie, jeżeli czegoś bardzo chcemy, bardzo potrzebujemy, a jednak nie możemy i wtedy naprawdę jest gwałtowny spadek samopoczucia, nastroju, więc tego na pewno nie chciałam sobie robić. Ja nie jestem zdania, że nie wiem, żeby się katować, całe życie sobie czegoś odmawiać, albo nie wiem, wymyślę sobie dietę, w której przez 3 miesiące faktycznie nie zjem ani jednego cukiereczka, ani nie wiem, jednego kebaba, ani małej frytki z maka, żeby później po tych 3 miesiącach po prostu rzucić się i nażreć jak świnia, bo to nie o to w ogóle chodzi, dla mnie przynajmniej, bo ja nie mam potrzeby odmawiania sobie czegoś tak na dłuższą metę albo katowania się, no nie czuję takiej potrzeby.
Twierdzę, że wszystko w życiu jak najbardziej, wszystko jest dozwolone, wszystko jest dla ludzi, wszystko można jeść, pić, jeżeli ma się ochotę, tylko rozsądnie. I dla nas ta zmiana odżywiania to był właśnie taki, chcieliśmy tak zdroworozsądkowo do tego podejść, żeby po prostu spełniać swoje potrzeby, swoje zachcianki, ale przy okazji, żeby to było wygodne. I to jest bardzo wygodne. Dlatego, że na przykład ja jem powiedzmy codziennie między 12:30 a 14, 14:30, powiedzmy, że takie półtorej godziny, 2 godziny, 2,5 godziny, zależy od zachcianki. Czy jestem przed okresem i chce mi się bardzo wpierdzielać, czy na przykład nie, tak jak dzisiaj zjadłam 3 naleśniki i już mi się nie chce jeść. Patrzę, że już jakby te 2 godziny zaraz miną, a nie chce mi się zupełnie jeść i pewnie wytrzymam tak do jutra. Ale słowo wytrzymam to też takie źle użyte, bo po prostu nie będzie mi się chciało jeść. O to chodzi. Także zależy od dnia, natomiast powiedzmy tak przykładowo robię kotlety schabowe, marynuję je, zamykam w próżniowym pojemniku i codziennie wyjmuję po kotlecie na przykład, do tego piekę świeże ziemniaczki przez 3 dni, to jest taki plan 3-dniowy, do tego mizeryjka, buraczki na zmianę z surówką, zamiast ziemniaków na zmianę frytki czy kasza i wiecie, mamy takie 3 gotowe obiady. Zobaczcie, ile to jest zaoszczędzone czasu. Ja się robię tylko raz dziennie. Oczywiście dla młodego gotuję i robię jedzenie 4-5 razy dziennie, tak jak potrzebuję, plus jakiś tam jogurt pomiędzy, czy co tam banan, czy co tam sobie Pan zażyczy. Natomiast to jest już tylko, tak jak mówię, jedno jakieś tam zmartwienie, jeden obowiązek, a nie muszę zastanawiać się, co dla siebie uszykować, bo już mam zaplanowane. Łatwiej się to zdecydowanie planuje i przysięgam, że jest to do zrobienia. Pierwsze 2 tygodnie są takie dosyć ciężkawe, bo przyzwyczajacie się do tego i musicie się w ogóle z organizmem swoim troszeczkę ustabilizować. To trochę potrwa, tak mówię, 2 tygodnie, kiedy te uczucie głodu, wiecie, ono występuje na początku częściej zdecydowanie. Musicie po prostu przyzwyczaić żołądek. Później gwarantuję, bo widzę też po Jacku, po sobie, że już nie jest to tak odczuwalne, nie jest to męczące, nie jest to jakieś denerwujące. Naprawdę uważam, że jest to metoda godna spróbowania. Co z weekendami? No z weekendami to mamy tak, że jak to wiecie, w dietach macie cheat day i wtedy na przykład jecie cały dzień wszystko, a na tygodniu liczycie kalorie, ważycie jedzenie i tak dalej. To jest w ogóle już dla mnie nie do ogarnięcia, ja sobie tego nie wyobrażam robić. A my akurat jedząc tak jak jemy, Nie mamy jakichś wygórowanych zachciewajek w weekend, ale ustawiliśmy sobie tak z Jackiem, że z tej racji, że to jest weekend, mogą być jakieś imprezy, goście i tak dalej, to sobie jemy 6 godzin w niedzielę i 6 godzin w sobotę i nie jemy, wiadomo, resztę czasu nie jemy, takie przerwy w jedzeniu i to jest nasze takie poluzowanie tego odżywiania. Natomiast to jest fajne, powiem Wam, bo jeżeli się Wam chce, to faktycznie wiecie, że to jest taka Wasza umowa wewnętrzna i możecie sobie pozwolić. Tak jak na przykład w okres to jest super. A jeżeli nie, to często tak jest, że w niedzielę to wcale mi się nie chce. W sobotę się na przykład napcham, trochę więcej właśnie, a w niedzielę to już absolutnie jem raz dziennie, bo już po prostu, nie wiem, było mi niedobrze w sobotę. Często tak jest, że Wasz organizm się odzwyczaił od wpychania w siebie przede wszystkim dużych ilości. To jest naprawdę bardzo fajne, że organizm reaguje na to, że nawet jak sobie pomyślicie, ale się nażrę, ale najem się, wiecie, zjem pizzę, zjem coś tam, zjem coś tam. I zaczynacie to jeść i nagle czujecie, że już, o, już nie, już stop, już więcej nie dam rady. To jest bardzo fajne, naprawdę, że wszystko się pomalutku zmienia. Te zmiany są jak najbardziej na plus. Ja oceniam w ogóle bardzo, bardzo pozytywnie tą zmianę odżywiania, ze względu na oszczędność czasu, oszczędność pracy, oszczędność jedzenia nie, bo jemy naprawdę dla co mamy ochotę, nawet często na mieście można sobie coś zamówić, takiego wiecie, no to nie chodzi o oszczędność pieniędzy, tylko o oszczędność czasu, to jest złoto, przysięgam, to jest cudowne. I oszczędza się oczywiście bardzo, no pieniędzy też, wiecie, nie w kwestii może oszczędzania na sobie, że nie zjem tego, bo chcę przyoszczędzić, ale oszczędność pieniędzy pod względem nie nakupuję pełno, wiecie, połowę lodówki głupot i tego nie zjem, później to wyrzucę, bo stało gdzieś z tyłu i się zmarnowało, bo wiem teraz mniej więcej już, co będę jeść każdego dnia. To jest bardzo pożyteczne. O, właśnie. Czyli jednak widzicie oszczędność kasy też. Tak, teraz się zastanawiam nad tym, że jednak oszczędność kasy jak najbardziej. Ale w tym aspekcie właśnie nie marnowania jedzenia. To jest naprawdę bardzo cenne. Czyli mamy, zobaczcie, oszczędność czasu, w ogóle przygotowania tego jedzenia, oszczędność nerwów, zastanawiania się i tak dalej, co dzisiaj zjeść, co tu zrobić. A przyznacie mi rację, że każda z nas ma takie dni, że po prostu szlag jasny trafia, bo nie wiadomo, co już robić na ten obiad, czy na tą kolację. Kurier był, już nie pamiętam, o czym ja gadałam.
Że mamy oszczędność, chciałam powiedzieć, że mamy oszczędność czasu przygotowania, w ogóle stania przy garach i oszczędność naszych nerwów. Szczędzimy sobie właśnie zastanawiania się, co robić znowu na obiad, żeby wszystkim dogodzić i tak dalej. No i oszczędność kasy pod względem właśnie w tym aspekcie niemarnowania jedzenia, bo kupujemy tylko to, co faktycznie będziemy jeść. Także naprawdę akurat my jesteśmy bardzo zadowoleni. Ogromnym plusem oczywiście jest utrata kilogramów i to wcale nie małych kilogramów, tylko naprawdę porządnie waga leci w dół. No i przede wszystkim najważniejsza zaleta tego wszystkiego to, jak dla mnie przynajmniej, genialne samopoczucie, dużo więcej energii, człowiek nie jest taki zamulony, przy okazji może sobie pozwalać na co ma ochotę, więc nie ma tego takiego, wiecie, przymusu, nie ma takiego zakazu, że tego nie wolno i tak dalej. Po prostu jest się wolnym <laughs> od wszelakich ograniczeń, także to jest bardzo fajne. No i nie boli mnie głowa, to jest chyba największe złoto. Naprawdę. To jest fantastyczne. To nadaje temu wszystkiemu sens, bo dla mnie ból głowy już był w pewnym momencie nie do zniesienia i zdarzał się często, wy nawet nie wiecie, jak dosyć często się z tym borykałam. Ale no, zmieniło się, mam nadzieję, że będzie to trwać. Nie czuję potrzeby zmiany takiego trybu, bo po prostu dobrze nam jest tak, no dobrze i już. Czujemy się lżejsi, czujemy się żwawsi i po prostu jest to taki tryb, taka metoda odżywiania, którą uważam zdecydowanie można utrzymać na stałe, ze względów na takich właśnie, jakie przed sekundą powiedziałam. No, to jest takie po prostu zmiana, powiedzmy, ściślej godzin, tego takiego czasookresu, wiecie, jedzenia, a nie zmiana taka, że włączamy jakieś ogromne ograniczenia, więc zastanówcie się nad tym. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, a ja Wam zaraz pokażę zakupki z Pepco. A jak miło, że on w ogóle usnął, co? Mogliśmy sobie pogadać w spokoju, ale dobra, nie przedłużam, bo ten vlog będzie trwał 1700 godzin. Pokażę Wam zaraz te pierdołeczki z Pepco. Może komuś się przydadzą. Jak już tak siedzę, to Wam tak pokażę. <laughs> Z rąsi. Lubicie podobno tak. Mówicie, że lepiej tak czasami nawet, więc pokazuję Wam słomeczki. Zobaczcie, jakie urocze słomeczki. Akurat powiedziałam, że to jest taka impreza dla dzieci. Znaczy dla dzieci, dla wszystkich, ale z kącikiem dla dzieci. O, więc to są tutaj takie słodziaczne słomeczki. I nie, nie ja to organizuję. To są zakupy poczynione dla kogoś. Więc takie słomki, słuchajcie, za piątaka. Będę tak Wam mówić, bo to wszystko jest Poprzekręcane. Słuchajcie, tutaj akurat chyba są z takimi szpatułkami, łyżeczkami drewnianymi kubeczki na... To jest dedykowane czemuś? Po prostu kubki papierowe i tyle. Ale zobaczcie, jakie słodziaki w arbuzy. Myślę, że tu można włożyć i lody, jakieś inne tam galaretki, deserki porobić na zimno. Świetne. Tutaj akurat kupiłam raczej z zamysłem może na jakieś draże, wiecie, orzeszki, no coś takiego niewielkiego, na takie drobne przekąski. I słuchajcie, jedno takie opakowanie, gdzie jest 6 sztuk, kosztowało 4 zł, więc myślę, że całkiem, całkiem fajna cena. Moje dziecko nie wstaje, szeleszcze, szeleszcze. Takie pompony. Decorative Pompon Set. Słuchajcie, dwa są o średnicy 40 cm, jeden o średnicy 30 cm. I to wygląda tak. Na pewno znacie ten temat, o co tu chodzi z tymi pomponami. I są w takich trzech odcieniach niebieskiego, więc to jest, dodam jeszcze impreza dla chłopca, więc jak najbardziej te kolory są świetne. Były też oczywiście z różowym dla dziewczynki, więc śmiało możecie wpadać również po różowe. I kosztowało ten set 5 zł, także super cena. Tutaj mamy 40 220 mililitrowych kubeczków za 4 zł. Akurat wzięłam takie uniwersalne białe, ponieważ żadne, które akurat były w Pepco, a były naprawdę kwieciste i liściaste, monsterowe i tak dalej, nie pasowały mi w ogóle do tego tutaj zestawu, który chciałam stworzyć. 4 zł, czyli 10 groszy, jeden kubeczek biały, papierowy, także spoko, spoko. Były też sześciopaki właśnie, tak jak mówię, w jakieś kwiaty, w jakieś monstery, no różne, bardzo ładne. Natomiast nie było żadnej arbuzy i stwierdziłam, że już wolę wziąć uniwersalne białe. Dlaczego arbuzy? Dlatego, że też udało mi się dopasować po prostu talerzyki i tutaj jest talerzyków 24 sztuki. Zwykłe takie papierowe talerzyki Summertime w arbuziki za 4 zł, czyli 17 groszy sztuka, więc uważam, że też rewelacyjna cena. No i będzie oczywiście pasować do tych kubeczków w arbuzy. Także <laughs> to mi się udało dopasować, ale naprawdę nie było akurat, było dużo różnych takich, wiecie, talerzyków i tak dalej, ale znowu było mało tych kubeczków. Było bardzo niewiele wzorów dostępnych, więc ciężko było mi utworzyć jakikolwiek taki przyjemny motyw, bo naprawdę no nie było tego za bardzo. I ostatnią rzeczą są balony. To jest bardzo fajna, cenna i ku pamięci sprawa, dlatego że balony potrafią być naprawdę bardzo drogie w księgarniach czy gdzieś w innych sklepach to z dekoracjami typowo imprezowymi. Naprawdę czasami to w głowie się nie mieści, ile kosztują balony. Tu mamy 40 sztuk balonów, jeden kosztował 13 groszy, czyli wychodzi nam 5 zł za 40 sztuk balonów. Słuchajcie, w różnych kolorach i naprawdę ile one mają cali, zaraz zobaczymy. 23 centymetry. Tu jest tak podane w centymetrach, więc takie normalne balony do zawieszenia, do zrobienia jakiejś girlandy balonowej. No uważam, że super się opłaca za piątala. Były też inne takie balony w jakieś, wiecie, w jakieś minki, w jakieś groszki. Tam było już po 5 sztuk, bo były one po prostu takie bardziej zdobione. Stąd mniej znacznie ich i cena, a cena równie nie wiem, 4 zł czy 5 zł, także bardzo podobna do tej. W każdym razie nie wiem, czy 5 zł, ale chyba 4 zł było za 5 balonów, jakoś tak, no dużo, dużo. Więc ten akurat wielopak się bardzo opłaca, jest tutaj dużo kolorów i naprawdę można uwiązać fajną girlandę. Ale sobie machłam. Także tyle z zakupów takich imprezowych. Teraz zbliżają się już, wiecie, a to Dzień Dziecka, a to jakieś właśnie takie na zewnątrz imprezy, więc można używać śmiało takich jednorazówek i no, pokazuję Wam, żebyście pamiętali, że w Pepco nie jest to drogie, a można coś fajnego wybrać. Także mam nadzieję, że komuś się to przyda. Dajcie mi, kochani, znać oczywiście, co tam u Was słychać. Zawsze wszystkie komentarze czytam. Chyba wiecie to, bo na wszystkie komentarze też odpisuję zawsze. Więc jesteśmy w kontakcie. Oczywiście dajcie mi znać, co myślicie o tym odżywianiu. Czy bylibyście w stanie się przekierować swoje jedzenie na takie właśnie tory. No jestem ciekawa bardzo, bardzo ciekawa. Ja Was, kochani, ściskam. Śpiący Maksio tutaj na pewno by Wam wysyłał teraz, jakby nie spał, buziaczki, wiecie, machał, mówił pa, wiecie dobrze, że to jest takie serdeczne dziecko, na pewno by to zrobił, ale ja za niego Wam pomacham. Trzymajcie się ciepło, kochani. Pa, pa.